Sorry, że się rozłączyłem, po prostu mi wywaliło do sekretnej bazy.
Jaka walka jest gotowa do wyzwania i zaktualizuję. Wyzwanie kończy się o ósmej, tak naprawdę, czyli będziemy tutaj dwanaście godzin mogli spać.
Jakbyście nie wiedzieli, to tutaj jest sekretna baza.
Będzie to trudne zadanie.
To jest tutaj, aha, no to.
I słuchaj, kto przegrywa, ten usługuje cały dzień wygranemu, co nie?
Okej, okej, no to mi to pasuje, odpowiada.
Dobra, no to co, jesteś jakaś pracować
Jak chcecie wygrać fałdolce darmowe, to tylko trzeba zasubskrybować mój kanał. Ale nie musicie subskrybować, możecie po prostu zostawić łapeczkę w górę i polubić.
Spoko, no to na razie. No słuchajcie, my dzisiaj miałem ciężki dzień, troszeczkę jestem zmęczony i trochę mnie kusi, żeby się położyć, ale nic z tych rzeczy.
Yy, yy, bo na TikToku też mam kanał Miki Miki, możecie tam zaobserwować ten kanał.
Napiszcie oczywiście łapkę w górę najmłodszych subskrybentów kanału.
Bardzo bym o to was prosił.
Mianowicie Borysław sto osiemdziesiąt, Czuksik dwa dwa jeden, Wika Miał Maciek oraz Aleksander Dudziec.
I możecie napisać, czy lubicie Jacoba, bo ja uwielbiam.
A jeśli wy chcecie, widzowie, zostać pozdrowieni w następnym odcinku, wystarczy, że klikniecie subika, do tego dzwoneczek i możliwe, że to wy będziecie następni.
Jakby Jacob to obejrzał, ja nie wiem, to co, co się by stało.
A ja słuchajcie, muszę się czymś zająć, żeby w ogóle mi się nie chciało spać, żeby nawet nie myślał o śnie.
Możecie zostawiać komentarze, w co mam grać, bo mogę grać w Fortnite, w G T A pięć,
Weźmiemy sobie może jedzenie, marchewki, bagietki. Bagiety będziemy normalnie marchewą zabierać. Wiecie co, ogólnie u nas jest całodobowo czynnie basen, dlatego myślę, że nie byłoby głupim pomysłem wybrać się w tym momencie na basen.
w FIFA dwadzieścia cztery, F C dwadzieścia cztery, przepraszam, to nie jest FIFA, F C. Piszcie, ile macie skinów i co byście mogli sprzedać za sto fałdolców. No wiem, że nie mam prawie nic, ale możecie mi coś sprzedać.
Niezależnie od powodu, gdziekolwiek jesteś, Black zawsze z tobą.
Nie, nie namawiam, ale możecie. Z Pet Simulatora już nie robię odcinków, bo y, tam mnie typ oskamował na Stop Games, zrobiło mi się przy...
Ale, ale moi drodzy, dzisiaj mamy sobie V R. Dzisiaj V R. Pokochaliście V R-a. Dzisiaj jest kolejny film z V R-a.
Y, szkoda.
Dzisiaj będziemy pracować na V R-ze. Zobaczymy, co to będzie. Pójdziemy do pracy. Zobaczymy, jak wirtualna rzeczywistość, ale praca, widzowie. Zobaczymy, jak to będzie działać, jak to może działać w przyszłości. Także ja nie mogę się doczekać. Wy, widzowie, subskrybujcie kanał, wpadajcie na Palion Style. Pamiętajcie, że płytki możecie jeszcze normalnie zamawiać oraz boksy, także póki są, zamawiajcie sobie.
Pyk, pyk, pyk.
Macie link w opisie. A ja, widzowie, idę do pracy! Dzień dobry, widzowie! Patrzcie, gdzie jesteśmy! Job Simulator dwa tysiące pięćdziesiąt, okej. Tu mamy jakiegoś ziomeczka, on się nazywa Jobbot Simulator.
Piszcie, na czym gracie, jak gracie w Fortnite'a, to piszcie na czym na przykład, ile macie fałdolców, jaki macie poziom.
Dobrze, ja bym chciał, a to jest co?
Jak wam się oczywiście podoba ten y, sezon.
Job Simulator trzy tysiące, to jest jakaś maszyna. Gdzie tu jest, jest jakieś muzeum? O, to są ludzie normalnie. Okej, czyli te roboty to są ludzie. Czy ja mam, ja to mogę...
All right, why don't you grab one of the job cartridges off the table and let's get started.
Aha, i to są gry! Ja mam wybrać! Widzowie, Jobbot, no, dziękuję bardzo. To odłożymy sobie tutaj. Wiesz co, Jobbocik? Ja wezmę sobie, powiedzmy, o, to, Store Clerk, czyli będziemy sprzedawać jakieś...
Użu tutaj jest, a gdzie ja jestem? Ja jestem niedaleko. Gdzie to? Tam.
Ja to mam tu włożyć jako gra! Ej, ekstra. Idziemy do pracy, przyjaciele!
Puszka! Widzowie, patrzcie, mamy, dobra, jesteśmy w sklepie. Ty czujesz, jakbym był w jakiejś żabce, przyjaciele. Tak, a nawet są hot dogi. Ej, dobra, to jest kozackie. Ty weź bilecik, żeby być gotowym. Zaraz będę gotów, czyli ten bilecik mam zabrać.
No i jak widzicie, to nie, czasami nie chcę sobie pomówię, bo oglądam teraz Paliona.
Dobra, ja chcę najpierw sprawdzić i zapoznać się, widzowie, z moją pracą. Widać mnie, widać mnie, świetnie, wszystko widać. Tu mamy puszki, to, czy tu jest jakiś kosz? Mamy tu jakiś kosz?
Chyba to stary odcinek, już mówię z ilu.
No to na sklep! Uuu! Albo zostawimy, zostawimy tą puszkę, żeby rzucić w klienta, więc ja tutaj się coś otworzy chyba.
Nie, cztery dni temu. Żabka.
Dobra, więc ja to sobie zostawię.
Chodzi, pracuję na V R-ze, żabkę.
Tu mamy, a, tu mamy jakieś bułeczki, okej.
Jak będą jakieś um, te
Dobra, tu jest więcej rzeczy. Ile tu jest rzeczy? Loterii, okej, tu są, lo, loteria tu jest jakaś normalnie.
e, jakieś mecze Polski, to będę nagrywać wam.
Okej, to jest jakaś zupka. Bullet noodles, okej. To jest coś takiego. Jo, płatki mamy!
Dobra, ktoś strzela, ktoś strzela.
Płateczki! I mamy takie coś. Pretzel. Eee, mogę to zjeść! Ej, aż mi e, ten. Dobra, tego precla to ja sobie zostawię tutaj. Tu mamy płateczki. Crispy, ale mam ochotę. Ty, bo...
Ale mnie muchy gryzą.
Dobra, fajne te płatki. Na razie to zostawmy. Czyli tu ma fajerwerki, tu są? Lodówka! Co jest w lodówce? Burrito? A, tu są parówki, tu są parówki, tu mamy lody i inne lody. Bardzo fajne.
Jak się wam podobają moje odcinki, możecie też pisać w komentarzu.
Zamknij tą... A, lodówę. Mamy cash. Kasę, okej.
Żach.
Kas, kasa, tu jest...
Byście napisali dużo komentarzy na temat mojej gry, to by było fajnie, tylko jakieś fajne komentarze, nie wyzywające mnie.
Ja tu mam ścianę, widzowie, ja, to, ja się uderzę. Mogę to zamknąć? Ja się tak uderzę. Eee, Bot Vegas, co ja zrobiłem? Zamknij to. Dobra, freezer, snack, tu są jakieś pieniążki.
Ten rzut jeszcze jest na mapie?
Co to są za pieniążki? Dobra, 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 ale się jaram.
Jest.
Jestem w żabce, widzę, praca w żabce, dzień pierwszy.
O, a trochę straciłem chyba.
Tu są gazety, godzina, tak, mamy godzinę piątą, okej. Czyli się super, jakieś monetki. Po co to za monetki? Dobra, nieważne, widzowie, tu mamy, a, tu jest ściana, boli ręka. Dobra, tu jeszcze mamy coś takiego, tylko nie wiem, czy to robi. Ej, wcięło mi! Aha, to jest chyba do zwiększenia. Dobra, na razie zróbmy tak. Widzowie, zabieramy bilecik nasz piękny. Uuu, ja tu mam włączyć. Wow, mamy kamerę! Mamy kamerę, mamy kamerę. A i tu są ogólnie zadania w ten sposób. Czemu ja nic... Słyszę, biorę bilecik i co teraz? Klient! Klient, chodź tu! Co ty chcesz?
Good afternoon, human.
Siema!
I would like to purchase these.
E! Chips. Ty gnojku! Ketchup mi oddawaj! Gdzie jest mój ketchup? Daj mi mój ketchup! Leży tam! Nie mam jak go zabrać! Oddawaj ketchup! Dobra, ale to... Co ty chcesz? Ty chcesz chipsy? A te, bo... Coś, coś walnęło. A L E D mi spadł, jasne, widzowie. Cały, cały pokój się wali, nie? Jasne. Proszę cię bardzo, masz tutaj chipsy, czy tam twoje Doritosy. Yy, a, ja to muszę skasować. Oddawaj to. <laughs> Oddawaj to. I, a, w ten sposób, ziomek. Ale to, to za ketchup.
Could I also get one of those meat cylinders, please?
Kurde, gnojku. To za ketchup, to za ketchup było.
Armatnik.
A, Hot dogi robimy!
Nie znowu tak.
Uuu. Daj mi hot doga, proszę cię bardzo.
Aha, on nie zjechał, ja myślałam. Patrz, patrz to na to.
Te w tą stronę, dobra?
Tam Paweł będzie skakał, a ty mamy rejestrację.
Lodówka. Zamknij lodówkę. Eee, bo się spalą.
To jest chyba na najdłuższy odcinek.
Dobra, jakim jesteś świetnym gotującym. Proszę cię bardzo, hot dożki się robią.
Dobra, i teraz tutaj, teraz tutaj.
Jeden. Eee, nie, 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 nie.
I pyk.
Dlaczego? Spłonęły mi!
Jaki triczek. O kurwa mać. O, utknęliśmy. Zarąbiście po prostu, zawaliście. Mówcie, czy lubicie grać w Fortnite'a, czy nie.
A bułkę mogę podsmażyć? Czekaj.
I tutaj jeszcze jest. O!
Bułka się robi? A bułka wszystko jest okej.
Nie, to ja tam nie idę jednak.
Wybacz mi.
To tyle będzie, to nara.
Nie zwracaj na to uwagi, to